Siema, wracamy sobie do M W dwa, no i będziemy kontynuować nasze wyzwanie na H C. E, ostatnio klękliśmy tutaj na tej misji, e, także zaczynamy od nowa i próbujemy jeszcze raz tutaj przejść ten pierwszy rozdział. No i zobaczymy, jak pójdzie. Myślę, że im tutaj więcej będę grał, też forma będzie lepsza, bo wiadomo, miałem trochę przerwę od tych specopsów i trochę się też pozapominało, no ale teraz jak się gra, to się przypomina powoli. Także myślę, że teraz już no, te misje, które przeszedłem raz, nie będą aż takim problemem dla mnie. No i dobra, zobaczymy tutaj zaraz, jak pójdzie. Jeśli nie zginiemy, no to dzisiaj chciałbym przejść cały rozdział i następnym razem ruszymy po kolejny.
Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left. Defensive positions, let's go.
Dobra, tutaj oczywiście gramy tak jak ostatnio. Obstawiamy się, by po prostu przeciwnicy do nas nie weszli. Też jestem dość na świeżo po tamtej sesji, bo nagrywam to dzień
All the way, don't stop.
po tym pierwszym odcinku z H C.
Halfway there.
No pierwsza fala tutaj bezproblemowo.
Five remaining. Four more. Three left.
Oj, tu gościu leży.
Two remaining.
Ciekawe.
One left.
No dobra. Jeszcze jeden przeciwnik.
A U A V loaded with A G Ms is en route to your position.
No i udało się. Pierwsza fala za nami. <clears throat> Druga też nie powinno być problemem. Mamy dostęp do Predatora.
A G Ms are offline.
Spróbuję go od razu szybko wykorzystać jak najlepiej.
A G Ms are offline. A G Ms are offline. A G M missile is online.
Dobra. No i strzelamy w samochód. Jeszcze dwóch gości zahaczę.
Good progress, keep it up.
No i fajnie. W sumie dziesięciu gości zniszczonych, nie?
Multiple confirmed kills. Nice work.
Jednym tym strzałem. Także mega dużo to daje.
You're halfway done.
A G M missiles online.
Five more.
A G M missiles online. I repeat, A G M missile is online.
Four remaining. Three more. Two more. One remaining.
Okej, ostatni przeciwnik. Tutaj go gdzieś słyszę.
A G M missile is online. A G Ms are offline.
Okej. Będziemy mieć trzecią falę. dwudziestu trzech przeciwników. Jeden transport. No zobaczymy, ile się uda zabić pierwszym tym strzałem.
A G M missile is online.
Tutaj będzie dobra opcja, no
A quarter down, keep going.
Good kill.
dwunastu aż, nie? Plus samochód.
Truck destroyed.
Oczywiście w samochodzie też byli goście, dlatego aż tak dużo się udało, no ale dlatego właśnie ten Predator tutaj jest O P na tej misji.
Halfway through.
No bardzo, bardzo on ułatwia po prostu, no.
A G M missiles online.
Może jeśli kiedyś uda się przejść te wyzwanie i nadal będę miał ochotę w nie grać, to może zrobimy
Three remaining. Two left.
A G M missiles online.
tak, że na przykład ustalę jakieś utrudnienia dodatkowe, typu na przykład tutaj nie możemy korzystać z Predatora, gdzieś tam w innych misjach też coś na
I repeat, A G M missile is online.
One left.
przykład musimy zrobić, albo nie możemy czegoś użyć. Także no też myślę, że może być to ciekawe, także też możecie dać znać. W sumie nie wiem nawet na tym etapie, jak seria się przyjęła, bo tak jak mówię, nagrywam to dzień po, po tamtym filmie.
A G Ms are offline. A G M missile is online.
Dziś jak to nagrywam, to ten film, który wczoraj nagrałem, się pojawi, tak, ale jeszcze się nie pojawił, także mm, nie wiem dokładnie, jak się to nawet przyjmie.
A G M missiles online. Five plus K I As. Good hit. Good hit.
No ale okej, nagrałem na zapas na ślepo, bo akurat miałem taką możliwość, także czemu nie?
Quarter away, don't stop. Halfway there.
No i dobra.
Almost done, stay focused.
Ojoj, tutaj kilka strzałów nietrafionych, przykre.
A G M missile is online.
Five remaining.
Four left. A G M missiles online. I repeat, A G M missile is online.
Mamy Predatora, ale nie będę raczej z niego korzystał na tym etapie.
Three more. Two remaining.
Mm.
One more.
Też generalnie zauważyłem na poprzednim nagraniu, że w niektórych miejscach były drobne lagi.
A G M missiles online.
Powiem tak, to wynika z O B S-a, ja tych lagów w trakcie gry nie mam.
A G Ms are offline.
No na szczęście nie są one, myślę, aż tak rażące, żeby to jakoś odpychało, nie? Bo są faktycznie one momentami tylko i nie są jakieś duże, no ale no niestety, no.
A G M missiles online.
Tak to jest. Podczas nagrywania właśnie te lagi są znacznie zwiększone niż normalnie.
A quarter down, keep going.
Good kill. Truck destroyed.
Choć no ważne, że ja tego w grze jakby nie odczuwam.
Halfway through.
Wiadomo, no mogłoby być lekko płynniej, trochę więcej tych F P S-ów, ale no nie czuć tego, nie? Nie czuć, że mi to jakoś przeszkadza.
Just a little bit left, keep going.
Także ja tutaj zachowuję jakby, no powiedzmy,
A G M missile is online.
Four remaining.
płynność tą bardzo, bardzo zbliżoną do tej, którą mam faktycznie normalnie, jakbym grał.
A G M missiles online. I repeat, A G M missile is online.
Two more. One left.
No i dobra, ostatni przeciwnik i tyle.
Good job, team.
Mm, także no bezproblemowa ta misja. Mm, tym razem więcej killi z Predatora, ciekawe, zero z Claymora, także nawet tam nie podeszli. Także no forma rośnie, forma rośnie tutaj. No i dobra, lecimy od razu z kolejną misją.
No ta misja była trochę bardziej wymagająca, bo była no taka dynamiczna, nie? I też nie można było kampić. Trzeba było bardziej na blisko się bić. <clears throat> Także zobaczymy. No ostatnio też prawie klękłem przez zabicie cywili. Zabiłem dwóch cywili na trzech. Trzeci no to już był koniec. Także zobaczymy, jak tym razem się uda. No trzeba będzie zwracać bardzo uwagę na tych cywili, bo oni czasem wbiegają w takich losowych momentach, że no tutaj naprawdę ciężko to przewidzieć.
Ready up.
I trzeba po prostu się bardzo skupić. Okej. Okay. Początek tutaj raczej sobie przy kampie, bo tu będę miał, no właśnie, przeciwników od razu, którzy będą mnie chcieli zaatakować. Też z środka powinni przechodzić, z prawej, nie jestem pewien. No tutaj właśnie z środka idzie. Kolejny tutaj z środka. No na początku nie ma co się wychylać zbytnio, bo po prostu mamy przeciwników e, dosłownie pod respem. No ale dobra, tu już chyba nikogo więcej nie ma, także idźmy dalej. Oj, oj, no i już, już ten błąd.
Careful, you're killing innocent civilians.
Już tutaj zabijam cywila, także już na samym starcie, niestety. Na samym starcie tutaj tracimy jedną szansę. Oj, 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 oj. No ta misja jest wymagająca, to trzeba przyznać. Mimo że jest to ten etap początkowy dopiero, to jednak no da się tutaj wyczuć, nie? Że nie jest to takie proste. Nie wiem, czy tam zabiłem tymi beczkami. Nie jestem pewien. Ale chyba tak, bo już nikt do mnie nie strzela.
Good progress, keep it up.
Psy, psy z tyłu. Okej, jeden tylko? Nie, drugi idzie. Z przodu. Okej. Odrzućmy. Z lewej mnie strzela, ciekawe. Ej, skąd on mnie strzelał z lewej? To jest nawet aż bardzo ciekawe. Bo nie widzę tam nikogo. Dobra, zignoruję to. Na razie.
Okej, trzydzieści, jeden cywil. No nie najgorzej, nie najgorzej na razie. Byleby, wiadomo, więcej ich nie zabijać. Tutaj pamiętam, że się wywaliłem i tu chyba zabiłem cywili dwóch, nie? Ostatnio, więc trzeba tu uważać, bo pewnie będą też wybiegać, nie? Tak mniej więcej podobnie działają. Oj, tu jest gościu. Chyba go zeskanowałem, nie jestem pewien. A nie, nie udało się, czyli tutaj nie można przez tą ścianę skanować. E, cywil, cywil, kurde. Prawie bym go zabił. I tu gościu prawie mnie zabił. I pies idzie. Dobra, po nim. Dobra, połowa za nami. No i tutaj trzeba uważać, nie? Tu chyba zabiłem dwóch cywili ostatnio. Ale teraz ich nie ma, dlatego mówię. To jest trochę losowe, nieprzewidywalne. Tak trzeba tutaj uważać, nie? Tutaj będzie chyba gościu. Okej, nie było go tam. Czyli te ich spawny? A, tutaj był, dobra. Ale te ich spawny też są trochę losowe. Ostatnio pamiętam, że tutaj był, nie? Także ciekawe. Weźmiemy amunicję. Oj, miałem jakąś ścinkę lekką, to nawet ja ją widziałem, nie tylko na nagraniu teraz, ciekawe. Mm, dobra. Mm. No na spokojnie sobie przechodzimy dalej i myślę, że jeśli będę uważał, nie będę strzelał na oślep, to będzie git. Oj, oj, psy. I drugi jeszcze gdzieś idzie. I trzeci nawet. Okej. piętnastu gości. Mam jednego tylko cywila zabitego, więc nie ma jeszcze lipy, nie? Mogę nawet jeszcze jednego <laughs> zabić, oczywiście nie chcę, ale jeśli by się tak zdarzyło, to jeszcze nie przegrywam, nie? Mam ten komfort, że mogę się raz pomylić. Dlatego jestem bardziej skłonny do grania, no trochę bardziej ryzykownego, nie? Strzelania trochę bardziej pewnie.
Almost done. Stay focused.
Tutaj widziałem gościa, który się patrzył. Oj, oj, pies na blisko. Dobra, prawie by mnie złapał. Ale udało się tutaj zestrzelić. Kolejny gdzieś biegnie. Stąd gdzieś biegnie.
Muszę przyznać, że w M W dwa jeszcze jest bardzo fajnie ten dźwięk zrobiony, w sensie można bardzo na słuch grać tutaj, to mi się podoba. Podobnie jest to jak w czwórce dosyć zrobione. Nawet możliwe, że tak samo, chociaż wydaje mi się, że troszkę inaczej ten dźwięk tutaj idzie, ale na przykład w dalszych kodach wydaje mi się, że w M W trójce miałem ten problem. Strasznie tam ten dźwięk tak się rozchodził, że po prostu nie dało się usłyszeć, nie? Skąd idzie przeciwnik. Także to było dużym minusem tej części i ogólnie słyszałem, że w dalszych kodach podobnie też to zrobili z tym dźwiękiem. Chociaż nie wiem jak w tych najnowszych, bo tych najnowszych już tak nie śledzę raczej. Raczej śledziłem tą serię kiedyś. Oj, oj. Tutaj jakbym się wywalił, taka niebezpieczna sytuacja, nie? Bardziej śledziłem tę serię kiedyś i wtedy bardziej się orientowałem, nie? Jak tam, jakie zmiany zachodzą i tak dalej.
One remaining.
Okej, ostatni gościu, dobra. Łatwo. No i po nim.
Well done, but you can do better.
Dobra, tym razem poszło trochę lepiej niż ostatnio, bo zabiliśmy tylko jednego cywila. Także fajnie. No i lecimy ponownie tutaj z misją, na której ostatnio się wywaliliśmy. To jest wiadomo taka misja, że tutaj jeden drobny błąd jest po nas. Jeśli przeciwnicy nas odkryją, to oni są strasznie na, na nas sfokusowani. Atakują dosłownie ze wszystkich stron i ciężko jest naprawdę tutaj z tego wyjść. No bo wiadomo, jest to misja skradankowa, nastawiająca się pod to, że no raczej się skradamy, nie?
Ready up.
Ale ja znowu postaram się zabić przeciwników. Jestem po prostu przekonany, że mi to wyjdzie, nie? Tym razem. Że już nie popełnię tych błędów, które popełniłem ostatnio. Także dobra, spróbujmy. Na początku tutaj się skampię. Będą tu przychodzić czterej wrogowie, którzy mnie oczywiście nie zauważą. I mogę ich zestrzelić oczywiście. Szczególnie tego czwartego. O kurde, ja w niego nie trafiłem, nie?
Good.
To jest to, to są te błędy. On prawie by się zczaił. Także no mówię, trzeba, trzeba uważać, nie? I tu, tu nawet uważając czasem można popełnić delikatny błąd,
Be careful about picking up enemy weapons, Roach.
który zadecyduje.
Any unsuppressed firearms will attract a lot of attention.
Także to jest ciężka misja w moim odczuciu. Tylko że no, gdybym ja ją przechodził na, na skradankę, no to jest łatwe, bo to wystarczy zapamiętać po prostu jak, jak iść. Dlatego ja wolę tych przeciwników zabijać, wolę sobie zwiększyć lekko wyzwanie. Bo na skradankę ja to mogę zrobić tak naprawdę nie strzelając do nikogo, po prostu przechodząc, nie, przez mapę. To by było nudne. Także wolę tutaj zwiększyć nieco napięcie. Dobra, tu mamy dwóch tak i jeden tak, także ich mogę sobie zdjąć.
Beautiful.
Dobra, fajnie.
Yy, Staram się zabić wszystkich, nie? Bo wtedy nawet jeśli mnie odkryją, to nie będzie ich tak dużo szło. Oczywiście nadal będą na mnie iść, bo oni nawet chyba się respią, wydaje mi się. Yy, Nawet jeśli zabiję tutaj wszystkich, to i tak z tyłu będą przychodzić, nie? Yy, Tutaj chyba mamy tylko dwóch. Więc jakby bezproblemowo.
Nicely done.
I tutaj gdzieś słyszę, że rozmawiają. Okej, tu jest gościu z psem. Także też ich można tutaj zdjąć. No jak jest dwóch, to bez problemu, nie? Można szybko po prostu jednego, drugiego i się nic nie ogarniają. Dobra, dobra. No i tu też mamy dwóch, nie? To jest standard. Oni się zawsze ustawiają tak samo, także tutaj na pamięć wszystko znamy.
Well done.
I tu tak samo gościu z psem. No i tutaj wszystko jest wybite, nie? Jestem przekonany. Także teraz mamy znów moment ten, w którym ostatnio klękłem. Ale ja znów spróbuję.
They're onto us. Open fire.
Okej, idą na mnie. Dobra, czas się spocić. Biorę maszynówkę tym razem od razu. Ojej, oj. Ale jeden chyba tylko mi został. Z noża? Nie, idzie z tyłu jeszcze. Kilku idzie. Okej. Chyba, chyba pokonałem wszystkich. Dobra, to było, to było ryzykowne, to było ciężkie.
Don't give away our position, Roach.
Dobra, ale udało się, udało się.
This is only going to get harder.
No mówię, tutaj ostatnio trochę też spanikowałem, wydaje mi się, za bardzo. Teraz byłem na to bardziej gotowy, dlatego się udało. I też ostatnio nie zmieniłem od razu na broń maszynową. Tym skopem grałem, pies mnie zaatakował i przez to potem nie mogłem się podnieść i oni już do mnie podeszli, nie? I nie mogłem zmienić nawet broni, nie miałem po prostu na to czasu. Dlatego wtedy przegrałem. Jeśli zagramy tutaj na spokojnie, od razu popełnimy, nie popełnimy znaczy błędów, podejmiemy dobre decyzje, no to jest to do zrobienia, chociaż nadal jest to ciężkie, muszę przyznać. Trzeba po prostu szybko bardzo strzelać, eliminować przeciwników, nie?
Good work.
Bo jeśli za dużo do nas podejdzie naraz, to klękamy. Ale dobra, udało się tym razem.
Not the best, but you made it.
I jeśli raz się udało, to już wiem mniej więcej jak, jak to grać, nie? Więc za drugim razem, nawet jeśli klękniemy gdzieś po drodze, co pewnie się zdarzy, no to będzie już prościej, nie? W tej misji, bo już raz ją przeszliśmy. Dobra, kolejna misja. Tej jeszcze nie widzieliśmy tutaj w tym trybie. Postaram się nie zginąć, by znów nie zaczynać od nowa, by przechodzić coraz to dalej.
Let's do this.
I dobra, mamy tutaj do wyboru sporo broni. Ten A C R był fajny, na pewno, to była dobra broń. Mamy też jakiegoś scope'a. Mamy też tutaj z shotgunem coś. Dobra, ja tak sobie zagram standardowo scope i tutaj karabin szturmowy. I tu pamiętam, że z, z boków tak wchodzili, więc tu można ich ładnie posnajpić od razu na wejściu.
Choć no tylko dwóch się udało w sumie. To niezbyt dużo. Ale tutaj kolejnych załatwiam. No i jakoś to będzie szło. Okej, trzeba... Oj, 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 no i już się wywaliłem. Nie, no nie wierzę, na samym początku rozgrywki. No trudno, błędy. Jak dostałem te strzały, to powinienem się schować i ogólnie powinienem trochę być bardziej bezpieczny. No nic. Także klękaldo na ostatniej misji w tym rozdziale. No dobra, będziemy sobie kontynuować następnym razem. A tym razem to było na tyle. Na razie, cześć.